Okej, idziemy sobie taką leśną ścieżką. No i co? Oficjalnie Rokuś skończył cztery latka. Łatuś w czerwcu, pierwszego czerwca skończy latek pięć. No. Ale są urodziny Rokusia, także rozmawiamy o Rokusiu. Coś wywęszył chłopak. Dobra. No mówię. Taki właśnie ten. Wiosenny spacerek najlepszy już. Prawie lato jest. Liście. Dobra. Chodź, Rokuś. Myśliwy piesku. Na polowania można z tobą chodzić. Ty bardzo dobrze wywęszasz. No, Roki to jest akurat mistrz węchu. To jest taki typowy pies myśliwski. On się nadaje do takich klimatów. Się nadaje do takich właśnie spacerów. W sumie mogę slow motion dać na to, nie? Ale dobra. Dobra, dawaj, podróżniku. Każdy krzaczek obwąchiwujesz dokładnie, psikiwujesz. Dawaj. Patrzcie jak ładnie. Patrzcie jak ładnie. E, właśnie Roki. No, Rokuś skończył cztery latka. Się urodził w dwa tysiące osiemnastym. Łatuś w dwa tysiące siedemnastym. W maju dwudziestego szóstego są urodziny Ramba. No, także też może zrobię filmik. Także bardzo polecam. No. W sumie z okazji jego urodzin to mógłbym wam zrobić ten. Ciekawostki o Rambie. Tak, to by się wam przydało. Bo były fakty o Łatusiu, o Rokusiu i w urodziny Ramba postaram się zrobić o nim ciekawostki, bo też ma w maju, dwudziestego szóstego. Ale mamy temat Rokusia, także, także tak. Filmik wleci trzynastego maja.
I ogólnie... Chodź, Rokuś, chodź. Ogólnie to tak właśnie. No. Jeśli nie oglądaliście tych faktów, to wam bardzo polecam. U. Patrzcie, jakie pióro. Jakie, jakie pióro. Klimatycznie w cholerę. Z okazji urodzin oczywiście. Spacerek. Słuchajcie, Roki uwielbia długie, leśne oczywiście spacery. To jest dla Rokiego w sumie może nie nagroda, bo codziennie z nim chodzę, ale, ale no wielka przyjemność. A dzisiaj tak wyjątkowo idziemy w taki dłuższy spacer. Zwykle to przechodzimy gdzieś około tysiąc metrów spacerku. Coś takiego. Może dwa tysiące. Teraz przechodzimy sobie dalej. Patrzcie, jak ładnie. Taki znowu kupa. Dobra.